Wnętrze Green Jar tonęło w miękkim, zielonkawym świetle. Ściany porastały mech i paprocie, a z głośników sączył się ambient z domieszką sitaru. Muzyka dla ludzi, którzy udają, że są spokojni. Evelyn weszła bez rozglądania się. Nathan siedział w rogu, tyłem do ściany, twarzą do wejścia. Nie miał prawa wyglądać na tak zmęczonego. Człowiek, który przez lata uczył innych, jak się nie zdradzać, wyglądał teraz jak ktoś, kto przestał spać, ale wciąż pamięta, jak się oddycha. Cześć, Cole. Usiadła naprzeciwko, zdejmując powycieraną kurtkę. Wybrałeś miejsce, w którym nawet kawa boi się być czarna. Ty też, skinął głową na jej torbę. Widziałem cię dziś w redakcyjnej sieci. Twój artykuł o Hartman już krąży. Lubię, jak brud wypływa na powierzchnię. Wiesz, że po takich tekstach ktoś zaczyna kopać pod tobą? Niech kopią. Może w końcu znajdą swoje sumienia. Uśmiechnął się krótko, ale zaraz spoważniał. Na stole postawił mały pendrive, srebrny, bez oznaczeń. Obok fotografię, wydruk A5 i krótką notatkę CIA. Evelyn odruchowo nachyliła się. Na zdjęciu prywatna marina, Bahamy. Webstein w białej koszuli z kieliszkiem w dłoni. Obok niego Eliyahu Ben Azar, ówczesny minister obrony, jeszcze przed tym, jak został premierem. W tle kobieta w kremowej sukni, znajoma blondynka, uśmiechnięta, jakby nie wiedziała, że stoi w historii. Photoshop? Nie, zdjęcie z aparatu Leica, numer seryjny, zarejestrowany na jednego z fotografów rządowych. Skąd to masz? Nie pytaj. W jego głosie zabrzmiał ton, którego nie znała. Nie autorytatywny, nie tajny, raczej ostrożny. Ben Azar wygląda, jakby był tam z nimi towarzysko, powiedziała. Ale co w tym dziwnego? Wszyscy bywali u Websteina. Nie o to chodzi. Nathan przesunął w jej stronę pendrive. W środku jest część korespondencji. Część? Reszta zniknęła. Dlatego musiałem dać ci to, co przetrwało. Serwery czyszczone w 2019, tuż po jego samobójstwie. Ale ktoś zrobił kopię offline. I nagle znalazły się w twojej kieszeni? Nie w mojej. W czyjejś szafce depozytowej w Nowym Jorku. Z kuchni dobiegł dźwięk spienianego mleka jak syk węża. Nathan oparł łokcie na stole. Nachylił się. W tych plikach są przelewy, konta. Dane z fundacji powiązanej z Pentagonem, prezydentem, Websteinem, twoją ukochaną panią gubernator. I jeden dokument, który wszystko przewraca, a także lista. To już sama odkryjesz. Coś mi mówi, że to nie raport o ochronie środowiska. Umowa o współpracy technologicznej między Departamentem Obrony, byłym kongresmenem, a izraelską firmą Cabmet Systems. Nigdy nie słyszałam, bo ty i ja nie mieliśmy o tym wiedzieć. To spółka córka Dynachemu. Kurwa. Evelyn cofnęła się w fotelu. Chemia, finanse, wywiad, cały łańcuch pokarmowy świata. Właśnie.
Złapała się na tym, że mówi ciszej niż zwykle, nie dlatego, że się boi, tylko dlatego, że nagle wszystko, co mówi, waży za dużo, jak towar droższy niż życie. Dlaczego mi to pokazujesz? Zapytała. Powinieneś iść z tym do kogoś z Komisji Federalnej. Nie ufam im. Nathan wzruszył ramionami. Zbyt wiele nazwisk jest w tych dokumentach, a tobie przynajmniej jeszcze płacą za prawdę. Płacą mi za teksty, nie za prawdę. Ale dzięki za mitologiczną wersję. Weź to, obejrzyj. Nie mów nikomu, nawet Mai. Na dźwięk imienia przyjaciółki uniosła wzrok. Wiesz o niej za dużo. Tyle, ile muszę. Pentagon nie śpi. Inne służby też. Cisza. Dwie szklanki, dwie pary oczu, jeden stół. Świat na zewnątrz toczył się dalej. Ktoś zamawiał smoothie. Ktoś śmiał się za głośno. Tutaj panował ten gęsty bezruch, który poprzedza katastrofę.